Nigdy nie myślałem, że zwykła jazda do domu może rozwikłać całe moje życie. W wieku 56 lat zbudowałam spokojny świat z moim mężem od 28 lat w naszym przytulnym domu na północy stanu Nowy Jork, gdzie każdy dzień zlewa się z następnym jak znajoma melodia. Ale tego wieczoru, gdy słońce schodziło nisko i malowało boczne drogi w odcieniach bursztynu, podjęłam decyzję, która zniweczyła wszystko, co było mi drogie. Przelotny akt życzliwości zamienił się w ciemny, zabroniony ciąg, wciągając mnie w chwilę, której nie mogę odwrócić. Teraz, gdy siedzę na podjeździe, dłonie drżące na kierownicy, prześladuje mnie sekret, który może zniszczyć życie, które zawsze znałam. Jak zmierzyć się z mężem, z tym poczuciem winy palącym w mojej piersi? Zostań, aby dowiedzieć się, czy moje życie kiedykolwiek będzie takie samo. Jest pewna cisza w sposobie, w jaki poranne światło wlewa się przez kuchenne okno, chwytając parę unoszącą się z mojego kubka kawy, jakby tworzyło obraz tylko dla mnie. Siedzę tam przez większość dni, mając 56 lat, obserwując, jak świat budzi się na zewnątrz mojego małego kawałka północnego Nowego Jorku. Mam na imię Erika Thompson i wyrzeźbiłam sobie życie tutaj, w tej cichej podmiejskiej dzielnicy, gdzie drzewa klonowe stoją jak strażnicy wzdłuż ulic tak doskonałych, że można by je wyrwać z kartki z życzeniami. Mój mąż Mark i ja jesteśmy małżeństwem od 28 lat. 8 lat wspólnych śniadań, szeptanych dobranoc i rodzaju miłości, która osiada w komfortowej ciszy. Teraz ma 59 lat. Jest emerytowanym księgowym, który zamienił arkusze kalkulacyjne na modele pociągów, spędzając godziny w piwnicy, tworząc małe światy, podczas gdy ja wyruszam do mojej pracy na pół etatu jako recepcjonistka w lokalnym gabinecie dentystycznym. Nasze dwoje dzieci dawno wyjechało, budując swoje własne życie, zostawiając nasz dom dźwięczący taką ciszą, która jest zarówno spokojna, jak i ciężka. Typowy dzień dla mnie zaczyna się z Markiem i mną. Przy tym właśnie stole on marudzi nad krzyżówką, podczas gdy ja siorbię kawę i kiwam. Szybki pocałunek na pożegnanie, zanim wyjdę za drzwi, torebka przewieszona przez ramię, a on już w połowie schodów do piwnicy. Moja praca w gabinecie dentystycznym jest stabilna, odbieranie telefonów, umawianie wizyt, cierpliwe uśmiechanie się przy tej samej małej rozmowie dzień w dzień.
To nie jest glamour, ale to moje. Łączę z rutyną, na której polegam, jak na stabilnym tykaniu zegarka. Kiedy dzień pracy się kończy, wsiadam do mojego starego sedana i biorę tą samą krętą boczną drogę do domu, kawałek asfaltu, który wije się przez fragmenty gęstego lasu i rozległe pola uprawne. Zazwyczaj jest opustoszała, z wyjątkiem sporadycznego jelenia, który zastyga w moich reflektorach oczy błyszczące jak polerowane szkło, zanim ucieknie. Przejechałam tę trasę tyle razy, że mogłabym to zrobić z zamkniętymi oczami, ręce obracają kierownicę instynktownie, umysł błądzi, nie skupiając się na niczym szczególnym. Jestem stworzeniem nawyku, przyznam, niezawodnym do granic, zawsze punktualnym, zawsze tam, gdzie powinnam być. Stabilność jest moim kotwicą, rzeczą, która trzyma mnie uziemioną, gdy dni zaczynają się zlewać w jedno. A jednak, jeśli mam być szczera, jest coś jeszcze pod tym wszystkim, cichy ślad, którego nie mogę do końca podrapać. Nie jest to nieszczęście dokładnie, ale poczucie, że życie stało się pętlą, zapisaną płytą na tym samym utworze granym w kółko. Nasze sąsiedztwo nie zmieniło się zbytnio w ciągu dekad, które tutaj przeżyliśmy. Dlatego od razu zauważyłam, gdy dom na końcu ulicy zyskał nowych właścicieli kilka tygodni temu. Jeszcze ich nie spotkałam, nawet nie widziałam przez firanki, ale ich samochód przeprowadzkowy stał zaparkowany przed domem przez dni i nie mogłam nie zastanawiać się, kim są, co ich sprowadziło do miejsca tak niepozornego jak to. Mark tylko wzruszył ramionami, kiedy o tym wspomniałam, zbyt zaabsorbowany swoimi modelami pociągów, aby zwrócić na to większą uwagę. Jest późne popołudnie, około wpół do szóstej, a słońce zniża się nisko na horyzoncie, malując niebo w odcieniach bursztynu i złota. Długie cienie rozciągają się wzdłuż pustej wiejskiej drogi, jak ciemne palce wyciągające się od drzew po obu stronach. Siedzę za kierownicą mojego srebrnego Toyoty Camry, brzęk silnika towarzyszem dobrze mi znanym, gdy wracam do domu po kolejnym długim dniu w gabinecie stomatologicznym. Bolą mnie plecy od godzin spędzonych nad recepcją, a myśli już wędrują ku temu, co przyrządzę na kolację. Może ulubiony klops Marka, z tym chrupiącym brzegiem, który tak uwielbia. Już prawie czuję jego zapach. Komfort rutyny pcha mnie do przodu, ale wtedy coś przykuwa moją uwagę naprzód, na poboczu drogi. Dwie sylwetki na tle gasnącego światła stoją tam, jedna z plecakiem przewieszonym przez ramię, druga z wyciągniętym kciukiem, machając na przejażdżkę.
Moje dłonie mocniej chwytają kierownicę, a serce zaczyna bić szybciej. 1000 razy przejeżdżałam tę trasę, a to rzadko widzieć kogokolwiek tutaj, nie wspominając o dwóch nieznajomych. Cień ostrożności rozkwita w mojej piersi, nakłaniając mnie, by jechać dalej, udawać, że ich nie widziałam. W końcu kto wie, kim są i czego chcą. Ale gdy się zbliżam, widzę ich twarze, młode, prawdopodobnie mają z 20 parę lat, ubrane w znoszone dżinsy i bluzy. Ich wyrazy są zmęczone, niemal rozpaczliwe, a coś we mnie mimo wszystko mięknie. Nie mogę ich tak tutaj zostawić, nie z chłodem wieczoru wkradającym się i brakiem innych samochodów w zasięgu wzroku. Zwolniłam, kierując Camry na żwirowe pobocze i opuściłam okno pasażera tylko na szparkę, wystarczającą, aby ich usłyszeć, ale nadal z rezerwą. Wyższy wychodzi naprzód, jego niechlujne brązowe włosy opadają na oczy, niechlujna broda otacza zmęczony uśmiech. Hej pani, dzięki za zatrzymanie, mówi, jego głos uprzejmy, ale szorstki na brzegach, jakby zbyt długo rozmawiał z wiatrem. Jestem Jake, a to jest Tyler. Szliśmy przez ponad godzinę, jakiś kierowca taksówki wyrzucił nas tutaj, bez wytłumaczenia i po prostu próbujemy dotrzeć gdzieś, gdzie jest dach nad głową. Tyler, niższy z ostrymi niebieskimi oczami, które zdają się przebijać przez zmierzch, milcząco kiwa głową. Pociera dłonie razem, prawdopodobnie, żeby się ogrzać, a jest w nim cicha intensywność, która sprawia, że się zatrzymuje. Ale Jake mówi dalej, wyjaśniając, że nie mają sygnału telefonicznego, żadnej możliwości, aby zawołać o pomoc. I słyszę napięcie w jego słowach, ten rodzaj wyczerpania, który wsiąka do kości. Studiuję ich przez chwilę, ważąc moje opcje. Każda rozsądna część mnie krzyczy, by odjechać, by utrzymać mój bezpieczny mały świat w nienaruszonym stanie. Ale coś ciągnie mnie w piersi, wspomnienie czasów, kiedy potrzebowałem pomocnej ręki, a ktoś tam był. Westchnęłam, czując ciężar tej decyzji osiadający na mnie, gdy odblokowuję drzwi i gestem zachęcam ich do wejścia. Wsiadajcie, mówię, mój głos bardziej stabilny niż się czuję. Nie mogę was tu zostawić na zimnie. Dokąd zmierzacie? Jake błyska wdzięcznym uśmiechem, gdy siada na fotel pasażera, a Tyler zajmuje tył, mamrocząc ciche dziękuję, które ledwo do mnie dociera. Samochód wydaje się mniejszy z nimi w środku. Ich obecność wypełnia przestrzeń obcą energią, która napina moje nerwy, choć nie umiem do końca powiedzieć dlaczego. Jedziemy już około 10 minut. Brzęk silnika i okazjonalne chrupnięcie żwiru pod oponami to jedyne dźwięki przerywające ciszę.
Zaczynam się właśnie relaksować, trochę luzując uchwyt na kierownicy, gdy Jake zwraca się do mnie, jego ton swobodny, ale ciekawski. Hej, jesteśmy dość nowi w okolicy. Czy znasz ulicę o nazwie Maple Grove Lane? Powinno to być kilka przecznic stąd. Moje uszy wyostrzają się na dźwięk tej nazwy, a iskra rozpoznania przebiega przez mnie. Znam ją? Mówię z lekkim śmiechem. Mieszkam tuż przy tej drodze. To moje sąsiedztwo. Ich twarze rozjaśniają się prawie jednocześnie, a po raz pierwszy Tyler odzywa się z tylnego siedzenia. Jego głos jest cichszy niż Jake'a, ale niesie w sobie cichą ekscytację. Niemożliwe. Właśnie wprowadziliśmy się do starego domu Harpera na rogu. Wiesz, tego, który stał pusty przez wieki. Jestem zaskoczona. Mieszanina zdziwienia i radości przemyka przeze mnie. Żartujesz? Mówię, spoglądając na Jake'a, a potem w lusterko wsteczne na Tylera. To niesamowite. Jaki mały świat. Zastanawiałam się, kto się tam wprowadził. Nie mogę powstrzymać uśmiechu. Przypadkowość łagodzi część napięcia, które nosiłam, odkąd ich podniosłam. Jake chichocze, pocierając tył szyi. Tak, to był ciężki początek. Wzięliśmy taksówkę z dworca po osiedleniu się, ale kierowca twierdził, że z przodu jest jakaś blokada drogi i wysadził nas mile stąd. Jestem pewna, że po prostu chciał podnieść taryfę. Zostawił nas tutaj bez możliwości wezwania pomocy. Tyler przytakuje. Jego ostre niebieskie oczy spotykają się z moimi w lusterku na krótką, intensywną chwilę, zanim odwraca wzrok. Chodzimy od tamtego czasu, dodaje. Jego słowa są krótkie, ale pełne frustracji. Wzbiera we mnie fala protekcji, nieoczekiwana i silna. Zawsze nienawidziłam widzieć, jak ktoś jest wykorzystywany, a myśl o tym, że zostali oszukani w taki sposób, sprawia, że krew się we mnie gotuje. To straszne, mówię stanowczo. Cieszę się, że się zatrzymałam. Nie powinniście mieć do czynienia z takimi bzdurami, szczególnie w pierwszy dzień w nowym miejscu. Atmosfera w samochodzie zmienia się, ociepla się, jakby wreszcie włączyło się ogrzewanie. Jest teraz poczucie koleżeństwa, wspólne zrozumienie, które sprawia, że powietrze wydaje się lżejsze, bardziej swojskie, mimo że nadal jesteśmy dla siebie obcy na wielu płaszczyznach. Minęło około 20 minut, odkąd ich zabrałam, kiedy w końcu skręcamy na Maple Grove Lane. Zwolniam, gdy zbliżamy się do starego domu Harpera. Jego skromna, dwupiętrowa sylwetka ukazuje się w zasięgu wzroku. Farba łuszczy się w niektórych miejscach, nadając jej wygląd zmęczenia, a na werandzie widzę kilka niezapakowanych pudeł, które łapią ostatnie promienie dnia.
Wjeżdżam na podjazd, żwir chrzęści pod moimi oponami i zatrzymuję samochód. Oto jesteśmy, mówię, zwracając się do Jake'a z małym uśmiechem, ale zanim zdążę cokolwiek powiedzieć, już odpina pas i gestykuluje w stronę domu. Musisz wejść na chwilę, Erika. Nie możemy ci wystarczająco podziękować za to. Przynajmniej pozwól nam dać ci szklankę wody lub kawy, zanim wyjdziesz. Tyler pochyla się z tylnego siedzenia, jego głos jest cichszy, ale naciskający. Tak, to najmniej, co możemy zrobić. Zawahałem się, moje palce wciąż spoczywają na kierownicy. Mark czeka na mnie w domu, prawdopodobnie już się zastanawia, czemu się spóźniam. Wyobrażam sobie, jak zerka na zegar, może przechadza się. Siedzę tu na tej zużytej kanapie w oszczędnie umeblowanym salonie Jake'a i Tylera. Ciężar chwili naciska na mnie jak siła fizyczna. Puszka piwa w mojej dłoni jest zimna, śliska od kondensacji i ściskam ją nieco mocniej, jakby to była jedyna rzecz, która mnie zakotwicza. Jake jest po mojej lewej, jego postawa jest zrelaksowana, ale oczy ostre, obserwujące mnie z mieszaniną pewności siebie i ciekawości, jakby już wcześniej widział takie wahanie i dokładnie wiedział, jak je popchnąć. Tyler stoi po drugiej stronie pokoju, opierając się o blat kuchenny z swobodnym powietrzem, ale jego spojrzenie jest skupione na mnie, intensywne i nieugięte, jakby wyzywając mnie do podjęcia działania. Powietrze między nami jest gęste, naładowane czymś, czego nie potrafię nazwać i jestem zamarznięta, schwytana w samym środku decyzji, z którą nigdy nie sądziłam, że będę musiała się zmierzyć. Sam pokój wydaje się, jakby się zamykał, każdy detal ostrzejszy niż powinien być. Pojedyncza lampa w rogu rzuca słabe, żółtawe światło, ledwo wystarczające, by odsunąć cienie przylegające do nagich ścian. Brak sztuki, brak osobistych akcentów, tylko spękana farba i słaby, stęchły zapach, jakby dom nie był zamieszkały przez lata, zanim się pojawiliśmy. Cichy brzęk lodówki dobiegający z kuchni, stałe niskie buczenie, które jakoś sprawia, że cisza między nami wydaje się głośniejsza. Moje serce bije tak mocno, że jestem pewna, że oni to słyszą. Każde uderzenie echo w mojej piersi jak bęben odmierza coś nieuniknionego. Przesuwam się lekko, kanapa skrzypi pode mną i nie mogę pozbyć się uczucia, że siedzę na krawędzi klifu, jeden zły krok od upadku w coś, z czego nie mogę się wydostać. Mój umysł jest burzą, myśli zderzają się ze sobą bez wyraźnej ścieżki naprzód.
Wyobrażam sobie Marka w domu, prawdopodobnie ustawiającego stół na kolację. Jego ręce pewnie układają talerze, całkowicie ufając, że przejdę przez drzwi w każdej chwili z zmęczonym uśmiechem i opowieścią o moim dniu. Zbudowaliśmy razem życie przez niemal 3 dekady, solidny, przewidywalny świat cichych wieczorów i wspólnych rutyn. Myślę o naszych dzieciach dorosłych i już poza domem, ale wciąż związanych z nami przez późnonocne rozmowy telefoniczne i wizyty świąteczne. Nigdy nawet nie pomyślałam o czymś takim, nigdy nie zboczyłam ze ścieżki, którą chodziliśmy razem. A jednak oto jestem, czując zryw, którego nie czułam od lat. Niebezpieczne, lekkomyślne przyciąganie w stronę nieznanego, szept w moim umyśle, zastanawiający się, jakby to było wyjść poza bezpieczeństwo mojego świata, tylko na moment, tylko żeby zobaczyć. Jake przesuwa się bliżej na kanapie, jego kolano ociera się o moje w sposób, który wydaje się celowy, przesyłając przebłysk, który staram się zignorować. Jego obecność jest ciepła, prawie zbyt blisko i wyczuwam delikatny zapach jego perfum, coś ziemistego i ostrego, co przecina stęchłe powietrze pokoju. Tymczasem Tyler przesuwa się od blatu, by wziąć kolejną rundę piw z lodówki, brzęk szkła o szkło podkreśla napięcie. Nalewa powoli, celowo, jego oczy nigdy nie opuszczają mnie, gdy przesuwa świeżą puszkę przez stolik kawowy, cichy wyzwanie w sposobie, w jaki przechyla głowę. Kolejne? Pyta, jego głos niski, prawie szept, ale niesie ciężar, który sprawia, że mój żołądek się skręca. Otwieram usta, aby powiedzieć, że powinnam się zbierać, że Mark czeka, ale słowa wydają się słabe, potykają się o siebie. Ja, naprawdę, muszę wkrótce wracać do domu. Udaje mi się, ale nie ma w tym przekonania i nienawidzę, jak mały wydaje się mój głos. Jake wypuszcza cichy śmiech, opiera się o poduszki kanapy, jego ręka spoczywa swobodnie na oparciu, tuż obok mojego ramienia. Nie śpiesz się, Erika, mówi, jego ton gładki, prawie drażniący. Mark nie będzie wiedział niczego. Masz czas. Sposób, w jaki to mówi, tak pewnie, tak swobodnie, sprawia, że moja skóra ciarki, jakby już zdecydował, że jeszcze nie wychodzę. Jestem uwięziona nie przez nich, nie do końca, ale przez wojnę szalejącą wewnątrz mnie. Moje ciało jest ciężkie. Siedzę tam na tej skrzypiącej kanapie. Napięcie w pokoju jest tak gęste, że czuję się, jakbym w nim tonęła. Mój umysł jest splątanym chaosem, każda myśl ciągnie mnie w inną stronę, ale moje ciało wydaje się mieć własny umysł. Po tym, co wydaje się wiecznością ciszy, słyszę, jak mówię. Mój głos jest tak łagodny, że prawie nie jest mój, jakbym słuchała nieznajomego. Dobrze, Szepczę. Słowo wyślizguje się, zanim zdążę je powstrzymać. Ledwo słyszalne, ale ciężkie, z decyzją, której nie mogę cofnąć. Uśmiech Marka rozszerza się, błysk triumfu w jego oczach, podczas gdy Tyler powoli kiwa głową z drugiego końca pokoju, jakby obaj wiedzieli od początku, że ustąpię. To tak, jakby powietrze zmieniło się w tym momencie, przestrzeń wokół nas się skurczyła, zrobiła się gorętsza, naciskając na moją skórę, jakby same ściany się zamykały. Wstaję, nogi drżą pod mną, chwiejne, jakbym zapomniała, jak chodzić. Oni prowadzą, a ja idę za nimi. Moje stopy poruszają się automatycznie w dół krótkiego, słabo oświetlonego korytarza. Mój umysł krzyczy na mnie, paniczny chór ostrzeżeń, zawróć, uciekaj, nie rób tego, ale jest zagłuszony przez coś innego, niebezpieczną mieszankę ciekawości, winy i zakazanego dreszczu, którego nie mogę się pozbyć. Docieramy do małej sypialni na końcu korytarza, nagiej z wyjątkiem materaca na podłodze, bez pościeli, po prostu surowy, samotny kawałek w centrum pokoju. Jedno okno przepuszcza ostatnie zanikające pasma wieczornego światła, rzucając długie, cienkie cienie na porysowane drewno. Powietrze tutaj wydaje się duszne, ciężkie od tego, co ma się wydarzyć, a mój puls bije tak szybko, że czuję go w gardle, nieustępliwe młotkowanie, które nie chce ustąpić. Jake wchodzi za mną. Jego obecność jest bliska, zbyt bliska, a gdy zamyka drzwi cichym kliknięciem, jego ręka muska moje ramię. To przelotny dotyk, ledwie tam, ale wywołuje u mnie dreszcze, skóra kłuje ze zdenerwowania, każdy zmysł wyostrzony do bolesnej krawędzi. Jestem uwięziona w tej surrealistycznej mgle. Moje ciało posuwa się naprzód, podczas gdy mój umysł pozostaje w tyle, wciąż zmagając się z ogromem tego, co robię. Tyler już jest w pokoju, stoi przy oknie, jego sylwetka obramowana umierającym światłem, a jego cicha intensywność w sposobie, w jaki mnie obserwuje, jakby czekał, aż się załamię lub całkowicie się zanurzę. Nie wiem, czego boję się bardziej. To, co dzieje się potem, jest niewyraźne, jakby czas sam wyślizgiwał się z moich rąk. Nie zamierzam opisywać każdego szczegółu, niektóre rzeczy są zbyt surowe, zbyt osobiste, ale ciężar tego wszystkiego rozbija się o mnie falami. Jest pośpiech, oszałamiające ciągnięcie, które wciąga mnie pod... Moje zmysły są przytłoczone gorącem chwili, bliskością, sposobem, w jaki wszystko znajome odpada, aż do tego tylko. Coś dzikiego i nieokiełznanego, czego nigdy wcześniej nie dotknęłam.
Ale pod tym uniesieniem jest ciężar osiadający w mojej piersi, zimny, twardy węzeł zdrady, który rośnie z każdą sekundą. Myślę o Marku, przebłyski jego twarzy przerzucające się przez mgłę, jego spokojne ręce, jego ciche zaufanie, życie, które budowaliśmy cegiełka po cegiełce przez 28 lat. Zniszczyłam coś świętego, coś, czego nie zdawałam sobie sprawy, że jest tak kruche aż do teraz, a najgorsze jest to, że nie mogę przestać. Nawet gdy poczucie winy szarpie mnie, jestem zagubiona w prądzie, niesiona przez prąd, którego nie wiem jak walczyć. Moje serce czuje się rozdzielone na pół, rozdarte między lekkomyślnym pragnieniem, które mnie pcha naprzód, a miażdżącym żalem, który już przesącza się. To tak, jakbym obserwowała siebie z zewnątrz własnego ciała, niezdolna do interwencji, niezdolna do wycofania się z krawędzi, z której już skoczyłam. Pokój wydaje się wirować, przygaszone światło migocze w mojej wizji, a każdy dźwięk, każdy oddech, każdy szelest jest wzmocniony, odbijając się echem w moich uszach, jak osąd, którego nie mogę uciec. Jest w tym dziwna dwoistość, uniesienie, które sprawia, że krew śpiewa, i dół, który ciągnie mnie w dół głębiej niż kiedykolwiek. Potykam się wychodząc z domu Jake'a i Tylera, nocne powietrze uderza mnie niczym policzek, ostre i zimne przeciwko mojej rozgrzanej skórze. Jest już całkowicie ciemno, taki rodzaj czerni, który pochłania wszystko ze słabym blaskiem światła na ganku migotającym za mną, gdy zmierzam do samochodu wciąż zaparkowanego na ich podjeździe. Moje nogi czują się jak z ołowiu, każdy krok cięższy od poprzedniego, jakby sama ziemia próbowała mnie zatrzymać, utrzymać przy tym, co właśnie się wydarzyło. Szamoczę się z kluczami. Moje ręce tak się trzęsą, że prawie je upuszczam. Metal brzęczy w ciszy niczym alarm, którego nie mogę uciszyć. Wślizguję się na miejsce kierowcy. Znajomy zapach mojego starego Camry wcale mnie nie uziemia. Jestem oszołomiony. Mój umysł odtwarza fragmenty ostatniej godziny, chwile, których nie mogę w pełni pojąć, chwile, które chciałbym wymazać. Drzwi zamykają się głuchym hukiem i siedzę tam przez chwilę, wpatrując się w deskę rozdzielczą, próbując sobie przypomnieć, jak oddychać. Przekręcam klucz w stacyjce, silnik warkocze do życia, a ja wyjeżdżam z podjazdu, żwir chrzęści pod moimi oponami niczym trzaskające kości w ciszy.
Moje dłonie tak mocno zaciskają kierownicę, że moje knykcie bieleją, skóra skrzypi pod moimi palcami, jakby protestowała przeciwko sile. Czuję, jak każdy mięsień w moim ciele jest napięty, jakbym przygotowywał się na zderzenie, które już nastąpiło. Droga rozciąga się przede mną, wąska wstęga asfaltu przecinająca ciemność, a każdy mijany przeze mnie latarń czuję jak reflektor skierowany na mnie, obnażający winę, która wypala dziurę w mojej piersi. Migoczą nade mną, rzucając surowe żółte promienie tańczące po szybie, a ja mrużę oczy przed blaskiem, czując, jakby każdy z nich obierał warstwy mnie, ukazując bałagan, który zrobiłem. Jadę wolniej niż powinienem, ledwo snując się, bo mój umysł nie jest na drodze. Jest tam z powrotem, w tym surowym pokoju, z materacem na podłodze, splątany w wybory, których nie mogę cofnąć. Moje myśli są poplątanym bałaganem, ale nie mogę przestać ćwiczyć wymówek w mojej głowie, żałosne małe kłamstwa, aby wytłumaczyć, dlaczego tak późno wracam do domu. Ruch był okropny. Mamroczę do siebie, próbując słów na głos, ale brzmią one pusto, nawet dla moich uszu. Utknąłem w pracy. Próbuję ponownie, mój głos pęka na ostatnim słowie i krzywię się, wiedząc, że Mark przejrzy mnie na wylot. Zawsze tak robi. Wyobrażam sobie jego twarz, sposób, w jaki zmarszczy brwi, gdy się martwi, sposób, w jaki zapyta, czy wszystko ze mną w porządku, a ja nie wiem, jak odpowiem, nie rozpadając się na kawałki. Moja stopa mocniej naciska na pedał gazu przez chwilę, a potem łagodnieje, jakbym nie mogła zdecydować, czy chcę pospieszyć się do domu, czy opóźnić to, co nieuniknione. Druga droga, którą zawsze biorę, dzisiaj wydaje się inna, prawie obca, jakbym nigdy nią nie jechał. Drzewa po obu stronach wydają się bliżej niż zwykle. Ich gałęzie sięgają jak szkieletowe ręce, drapiąc krawędzie mojego widzenia. Każdy cień zdaje się poruszać, każdy szmer liści brzmi jak szept osądu, a ja nie mogę pozbyć się uczucia, że ktoś mnie obserwuje, że jakoś świat wie, co zrobiłem. Moje reflektory przecinają ciemność, oświetlając łatki popękanego asfaltu i przerośniętych chwastów, ale nie sięgają wystarczająco daleko, by złagodzić duszący ciężar naciskający na mnie. Mijam miejsce, gdzie wcześniej podjąłem Jake'a i Tylera, a przez moje ciało przebiega dreszcz, zimny i ostry, jakby wspomnienie tej decyzji wciąż tam było, na poboczu, czekając, by mnie nawiedzić. Gdy w końcu wjeżdżam na własny podjazd, dłonie mam spocone, ślizgają się na kierownicy podczas parkowania. Dom wygląda tak samo jak zawsze. Niski, dwupiętrowy, z ciepłym światłem wylewającym się z okna salonu, ale teraz Wydaje się być obcym miejscem, jakby to nie było już moje miejsce. Siedzę w samochodzie dłuższą chwilę, silnik stuka, gdy stygnie, próbując zebrać się w całość, zanim stanę przed Markiem. Nie mogę pozwolić, żeby mnie tak zobaczył z dzikim wzrokiem, drżącą. Nie zapomnij zasubskrybować, polubić i skomentować. Jeśli podobała Ci się ta historia, pomoże nam to tworzyć dla Ciebie bardziej angażujące opowieści.